Więc zaczniemy sobie od guzowatości potylicznej zewnętrznej. Tak, będzie to bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o palpację, zarówno dla kręgosłupa szyjnego, jak i czaszki. Należy pamiętać, że ten punkt, czyli ta guzowatość potyliczna zewnętrzna, czy punkt inion, inaczej też nazywany, jest punktem, gdzie od wewnętrznej strony czaszki, gdzie krzyżują się główne zatoki żylne mózgu, tak? Czyli e, będziemy mieli tutaj jakby zatokę prostą, tak? Zatokę strzałkową górną, dolną e, oraz poprzeczną, tak? I tutaj będą schodziły się w spływie zatok mózgu. Dlatego jest to bardzo ważny punkt, jeżeli chodzi o naszą czaszkę. Kolejnym istotnym punktem będzie wyrostek sutkowaty, tak? Będzie to przyczep mięśnia mostkowo-sutkowo-obojczykowego, ale na tej części szkolenia będzie dla nas miał znacznie ważniejsze znaczenie, gdyż tuż za nim, grzbietowo od wyrostka sutkowatego, w głębi jakby czaszki będziemy mieli otwór szyjny, gdzie będziemy mieli chociażby wyjście nerwu błędnego czy żyły szyjnej wewnętrznej, czyli bardzo ważnych struktur, jeszcze nerw dodatkowy, tak, będzie tutaj wychodził i językowo-gardłowy, więc bardzo ważna, bardzo ważna struktura, bardzo ważny obszar tkankowy. Następnie będziemy mieli guzek tylny kręgu szczytowego, czyli guzek tylny C jeden. I tutaj będzie on bardzo słabo wyczuwalny palpacyjnie, tak, czy praktycznie można powiedzieć niewyczuwalny. E, więc schodząc z potylicy, to pierwsze, na co się napotkamy, to będzie wyrostek kolczysty C dwa. Tak, on będzie tutaj bardzo jakby wystający, będzie bardzo długi w stosunku do innych wyrostków kolczystych, więc jest to bardzo dobry punkt referencyjny. Tak? Idąc do głowowo, od niego wtedy możemy lokalizacyjnie być na guzku C jeden. Kolejno możemy iść jakby przez kolejne wyrostki kolczyste, ale trzeci, czwarty czy piąty będą nieco słabiej wyczuwalne. Dopiero szósty, siódmy wyrostek kolczysty kręgów szyjnych oraz pierwszy piersiowy będą tymi bardziej wystającymi, tymi, które będą dobrymi punktami referencyjnymi. Tak więc jeżeli poprosimy pacjenta o zgięcie odcinka szyjnego w przód, najczęściej Ten segment, czy ten wyrostek kolczysty, który będzie najbardziej wystający, będzie, będzie to segment albo C siedem, albo T H jeden. Żeby to zróżnicować, możemy dać głowę do wyprostu, wtedy wyrostek kolczysty C sześć chowa się szybko dobrzusznie i tak możemy zróżnicować sobie, czy jesteśmy na C siedem, czy na T H jeden. Ewentualnie możemy też iść przez pierwsze żebro, tak, które tutaj, tutaj jest i kąt tego żebra też będzie dobrym punktem referencyjnym. Dalej istotnymi strukturami będą wyrostki stawowe i powierzchnie stawowe kręgów szyjnych, tak? Czyli nieco, nieco bocznie od wyrostków kolczystych będziemy mieli wyrostki stawowe, gdzie będziemy palpacyjnie badać ich tkliwość, wrażliwość, tak jakby, czyli więzadeł samych stawów, ale i okostnej tego, tego obszaru. Tak więc jakby tutaj będziemy mieli wszędzie wyrostki stawowe. Dalej, obracając sobie szkielet, będziemy widzieli to jakby kąt, kąt żuchwy. Będzie to dla nas ważny punkt nie tylko dla systemu żuchwowo-gnykowego, ale również dla lokalizacji kłębka szyjnego. Tak, będzie to również ważny bardzo punkt, który będzie na rozwidleniu tętnicy szyjnej wspólnej. Tak, na tętnicę szyjną wewnętrzną, która będzie szła w stronę otworu szyjnego, ale nie przechodzi razem z żyłą szyjną wewnętrzną przez otwór szyjny, tak, ona ma swoje oddzielne wejście, e, nieopodal, tak, co też będziemy w dalszej części kursu e, omawiali. I na tętnicę szyjną zewnętrzną, tak, dającą ukrwienie do twarzoczaszki. E, Sam kłębek szyjny będzie takim jakby zgrubieniem z bardzo dużą ilością baroreceptorów, tak? Czyli on będzie dawał informację do mózgu, jaka ilość krwi do niego chodzi. To jest też ciekawe, jak wielu z Was oglądało różne wschodnie filmy związane ze sportami walki. Bardzo często pojawiał się tam motyw, tak, jakby tych wojowników, którzy uderzali w to miejsce w szyi swojego przeciwnika i ten przeciwnik mdlał. No ale oczywiście wiele osób jakby wrzucało to między bajki jako science fiction, ale teoretycznie, jeżeli taka osoba idealnie trafiłaby w kłębek szyjny, mózg może zinterpretować to jako ogromne ciśnienie krwi, które napływa do mózgu i może odciąć system. Tak? Czyli wtedy nerw błędny, no i tutaj jeszcze podjęzykowy w tym przypadku, mogą odłączyć cały system, tak i taka osoba może zemdleć, więc teoretycznie e, może być to rzeczywiście możliwe do, do zrobienia. Tak więc to jako taka dodatkowa ciekawostka. Tutaj mamy również mostek, tak, wcięcie szyjne, mamy obojczyki, pierwsze żebro i tutaj pamiętajmy przy palpacji pierwszego żebra, że ono praktycznie całkowicie od tej przedniej brzusznej strony będzie schowane pod obojczykiem. Tak? Czyli zsuwając się z obojczyka, pierwsze takie wyraźnie wystające i wyczuwalne żebro to będzie drugie żebro. I to jest jakby bardzo ważne, żeby o tym wiedzieć, ponieważ często jest to mylone i często drugie żebro jest palpowane jako pierwsze. Więc pamiętajmy, że pierwsze jest tylko, jak tutaj widzimy, tylko jego fragment wyczuwalny, tak? Dalej już chowa się to pod, pod obojczyk. Tutaj będziemy mieli też tętnice podobojczykowe ze swoim szczytem mniej więcej na środkowej części obojczyka, gdzie będziemy je palpowali i znajdowali jako również jakby bardzo ważne naczynie. Będzie też istotne to do badania zespołu podkradania tętnicy podobojczykowej, ale to omówimy akurat na czwartym module. Będziemy jeszcze mieli tutaj splot szyjny i ramienny, tak? Splot szyjny do czwartego segmentu szyjnego, tak? Splot, splot ramienny od piątego nerwu do pierwszego piersiowego. A więc to będą dosyć istotne również struktury. Jeżeli chodzi jeszcze o splot szyjny, tu ważny będzie punkt Erba, na który będziemy wykonywali odpowiednie techniki. Będzie to punkt na grzbietowej części mięśnia mostkowo-sutkowo-obojczykowego, mniej więcej w jego środkowej części, gdzie będą wychodziły właśnie wszystkie nerwy ze splotu szyjnego. Tak, czyli potyliczny mniejszy, uszny wielki e, i trzy nadobojczykowe. Tak? Więc będzie to również ważny dla nas klinicznie punkt. Przechodzimy teraz do guzowatości potylicznej zewnętrznej. Tak? Czyli szukamy na czaszce, na potylicy najbardziej zewnętrznie wystającej części. No i pamiętając o tym, że od wnętrza tego punktu przechodzi skrzyżowanie jakby głównych zatok żylnych mózgu, tak? Więc będzie tutaj spływ zatok. Dalej, zsuwając się z potylicy, szukamy pierwszego wyczuwalnego wyrostka kolczystego. Będzie to wyrostek kolczysty segmentu C dwa, gdyż guzek tylny C jeden jest na tyle niewielki, że chowa się w tym obszarze i nie jest do końca wyczuwalny, chyba że przy technice po wcześniejszym rozluźnieniu obszaru podpotylicznego.
Wchodząc od wyrostka kolczystego C dwa niżej, wyrostek C trzy, C cztery najczęściej będą słabiej wyczuwalne. I pierwszym takim wyraźniej wyczuwalnym będzie najczęściej wyrostek kolczysty C sześć. C siedem i T H jeden będą tymi najbardziej wystającymi. Jeżeli poprosimy o zgięcie pacjenta, szukamy sobie najbardziej wystającego wyrostka kolczystego. Tak więc wiemy, że to będzie albo wyrostek kolczysty segmentu C siedem, albo T H jeden. Układamy sobie na nim palec i na segmencie wyżej, tak? Lub dwóch segmentach wyżej. Gdy idziemy do wyprostu, badamy, który segment zacznie nam się chować. Tak, to jest segment C sześć. W tym przypadku chowa mi się ten, czyli wiem, że najbardziej wystający jest T H jeden. W tym przypadku mogę sobie to potwierdzić, idąc też po pierwszym żebrze. Wyrostki stawowe. I od wyrostków kolczystych będziemy przechodzić teraz nieco bocznie, w bocznej linii. To będzie bardzo ważny obszar, jeżeli chodzi o diagnostykę stawową, którą będziemy wykonywali w dalszej części. Na razie palpujemy sobie wyrostki stawowe, napięcie samej torebki stawowej, wrażenie obrzęku, ciepłoty tkanki, zwiększenia parametru lepkości. Dalej prosimy pacjenta o obrócenie się przodem. Teraz z pozycji przedniej będziemy szukali sobie kąta żuchwy. Będzie to miejsce, gdzie jest kość gnykowa, którą możemy sobie znaleźć, sprawdzić jej ruchomość boczną, tak i elastyczność wszystkich struktur systemu żuchwowo-gnykowego. Pamiętajmy również, że w tej okolicy będzie kłębek szyjny, czyli zgrubienie na tętnicy szyjnej, które ma bardzo dużo baroreceptorów, tak? Czyli idąc sobie nieco przyśrodkowo od mięśnia mostkowo-sutkowo-obojczykowego, szukamy sobie tętnienia tętnicy szyjnej wspólnej. Idziemy w górę. Tak, pamiętajmy, że to będzie okolica rozdwojenia się na tętnicę szyjną wewnętrzną, idącą do e, strony otworu szyjnego, ale nie przechodzącą przez niego, tak, tylko obok, oraz zewnętrzną, dającą ukrwienie na twarzoczaszkę. I w tej okolicy będzie kłębek szyjny, więc większe napięcie tej okolicy może dawać nam e, różnego rodzaju arytmie serca, zaburzenie dopływu krwi do mózgu. Tak więc jakby jest to też ważne, ważne bardzo e, miejsce, jeżeli chodzi o palpację i terapię. Kolejną ważną e, strukturą będzie splot szyjny i splot ramienny. Tak, splot szyjny będzie brał początek z korzeni e, pierwszych e, czterech e, szyjnych. Tak? I tu będzie bardzo ważny punkt e, do szukania e, powiązań tego splotu. To jest punkt Erba, gdzie mamy mięsień mostkowo-sutkowo-obojczykowy. Na jego tylnej części, mniej więcej w środkowej, w środku jego długości, będziemy mieli punkt Erba, gdzie przechodzą nerwy splotu szyjnego. Tak? Także będziemy mieli tutaj nerw uszny wielki, potyliczny, mniejszy i trzy nadobojczykowe. Poniżej od korzeni C pięć do T H jeden będziemy mieli splot ramienny, który już poniekąd omawialiśmy na poprzedniej części. Tak? Więc tutaj będziemy mieli dojście do tych korzeni i do tego splotu. Też będziemy jeszcze badali sobie go w dalszej części kursu. Badanie czynnościowe, zakresy ruchomości. Zaczniemy sobie od ruchu zgięcia i wyprostu w kręgosłupie. Więc najpierw prosimy pacjenta o zgięcie w przód maksymalne. Może tutaj mniej więcej zakres ruchu zgięcia powinien wynosić między osiemdziesiąt a dziewięćdziesiąt stopni. Następnie prosimy o wyprost. W wyproście powinniśmy mieć około siedemdziesiąt stopni. Jeżeli chodzi o zgięcia boczne czy skłony boczne kręgosłupa, zakres ruchu powinien sięgać między dwadzieścia a czterdzieści pięć stopni. No więc sprawdzamy sobie. Oraz rotację i w jedną i w drugą rotację, tak? Powinno być około dziewięćdziesiąt stopni. Połowę zakresu z górnego, z górnej części odcinka szyjnego, połowa z dolnej części odcinka szyjnego. Następnie te same ruchy badamy biernie z badaniem oporu końcowego. Tak, czyli idziemy do zgięcia i badamy opór końcowy. Czy jest sztywny, czy jest elastyczny, czy jest bolesny. Tak powinien być w miarę elastyczny, sprężynujący, bez nadmiernych kompensacji. I badamy jeszcze rotację. Można wykonać kilka takich ruchów sprężynujących, żeby zobaczyć, jak tkanka nam się zachowuje przy tym ruchu.